Jakość przetworów z owoców i warzyw zależy od jakości surowców. Dla przetwórców ważny jest ich skład chemiczny, głównie zawartość suchej masy przy warzywach czy ekstraktu przy owocach, a także kwasowość. Przetwórca zwraca uwagę na obecność w surowcu składników prozdrowotnych, takich jak polifenole, witaminy, karotenoidy, błonnik, składniki mineralne. Wszystko to decyduje o jakości gotowego produktu oraz opłacalności i wydajności produkcji. Do produkcji soków naturalnie mętnych i przecierowych najbardziej nadają się owoce dojrzałe, zdatne do konsumpcji, czyli nie zawierające skrobi. To sprawia, że uzyskany sok z tych surowców posiada odpowiednie i stabilne zmętnienie. Jednolitość odmianowa pozwala na otrzymanie produktu o powtarzalnych cechach jakościowych. Na soki mętne najlepiej nadają się odmiany Jonagold, Champion, Gold Start, Golden Delicious, Topaz. W Centrum Doradztwa Rolniczego w Radomiu zainstalowano linię technologiczną z możliwością tłoczenia soku na zimno z jak największej gamy surowców owocowo-warzywnych. Linia pozwala na wyciskanie soku z pulpy owoców ziarnkowych i warzyw korzeniowych. Przy odpowiedniej regulacji istnieje również możliwość wyciskania soku z owoców jagodowych. Proces tłoczenia soków rozpoczyna się przygotowaniem surowca. Na początku owoce są segregowane. Zepsute i uszkodzone mechanicznie usuwane są z palet. Pozostałe trafiają do zbiornika płuczki, gdzie są myte. Podajnik łopatkowy nabiera owoce ze zbiornika i transportuje do rozdrabniacza. Zaopatrzony jest on w spryskiwacz, który dodatkowo usuwa zanieczyszczenia z owoców. Podajnik wyposażony jest w płynną regulację prędkości oraz możliwość automatycznego, czasowego zatrzymania w zależności od potrzeby prasy. Transportowane owoce spadają na łopatki rozdrabniacza. Siła odśrodkowa przeciska surowce przez szczeliny sit, które wyposażone są w ząbkowane wymienne krawędzie. Możliwość zastosowania różnych sit pozwala na przerób różnorodnych surowców. Wydajność przerobowa rozdrabniacza wynosi około 3000 kg owoców na godzinę.
Powstała pulpa spada do kosza zasypowego prasy. Gdy kosz nadmiernie napełni się, zamontowany w nim czujnik automatycznie zatrzymuje pracę podajnika i następuje opróżnienie kosza. Gdy kosz jest pusty, następuje ponowne, automatyczne uruchomienie podajnika i proces technologiczny trwa dalej. Z kosza zasypowego pulpa trafia na prasę. W tej linii technologicznej zastosowano prasę taśmową. Pulpa przeciskana jest pomiędzy czterema kolejnymi wałkami a naprężoną taśmą, pełniącą rolę sita. Wytłoczony sok spływa do zbiornika sokowego w dolnej części urządzenia. Naprężenie taśmy konieczne do wyciskania soku możliwe jest dzięki siłownikowi pneumatycznemu, który automatycznie odpycha dolny wałek w przedniej części maszyny. Siłownik zasilany jest kompresorem będącym na wyposażeniu prasy. Wyciśnięte pozostałości po przejściu przez wałki wyciskające zeskrobywane są z taśmy i jako wytłoki zsypywane do pojemnika. Taśma po przejściu przez wałki robocze i skrobak do wytłoków oczyszczana jest z pozostałości frakcji suchych przy pomocy strumienia wody pod wysokim ciśnieniem. Zainstalowany na ruchomym ramieniu spryskiwacz oczyszcza taśmę podczas całego procesu technologicznego. Do zasilania spryskiwacza wykorzystana jest myjka ciśnieniowa będąca również na wyposażeniu prasy. W celu zabezpieczenia taśmy przed zsuwaniem się na boki, a tym samym przeciwdziałaniem przed jej przedwczesnym zniszczeniem, prasa została wyposażona w dodatkowy wałek utrzymujący równomierne napięcie taśmy na jej obydwu bokach. Przepompowanie wyciśniętego soku ze zbiornika prasy do zbiorników buforowych umożliwia wirnikowa pompa sokowa. Jest ona włączana i wyłączana w zależności od napełnienia zbiornika sokowego. Zbiorniki buforowe pozwalają na zsynchronizowanie działania prasy z kolejnymi elementami linii. Przepompowywany ze zbiornika prasy sok oczekuje w nich na zassanie do pasteryzatora.
W pasteryzatorze sok poddawany jest konserwowaniu termicznemu w temperaturze około 82 stopni Celsjusza. Pasteryzator posiada pompę wirnikową, która pobiera sok ze zbiorników buforowych i podaje go do rurowego wymiennika ciepła. Czynnikiem grzewczym jest tu woda. Kiedy sok osiągnie wymaganą temperaturę, z pasteryzatora podawany jest do zbiornika rozlewacza. Stąd za pomocą zaworu kulowego nalewany jest do worków. Możliwe do zastosowania są opakowania od 1 do 10 litrów. Stół roboczy rozlewacza umieszczony jest na elektronicznej wadze, której wyświetlacz pozwala na kontrolę stopnia napełnienia worka. Na każdym kartonie z sokiem powinna znaleźć się etykieta informująca o dacie produkcji soku, składzie według rodzaju użytych owoców lub warzyw, terminie przydatności do spożycia. Zastosowanie opakowania bag in box, worek w pudełku, pozwala na wydłużenie terminu przydatności soku do spożycia po otwarciu opakowania. Konstrukcja zaworu zabezpiecza przed przedostaniem się powietrza do wnętrza opakowania w trakcie nalewania soku do szklanki. Alternatywnie linia technologiczna wyposażona jest w rozlewacz butelkowy, który pozwala na jednoczesne napełnienie 4 szklanych butelek. Linia wyposażona jest również w myjkę szczotkową do szorowania i mycia warzyw korzeniowych. Dla produkcji soku w Centrum Praktycznego Szkolenia w Radomiu została opracowana księga GMP GHP, czyli dobrej praktyki produkcyjnej i dobrej praktyki higienicznej w zakresie małego przetwórstwa. W procesie produkcyjnym wyznaczono dwa krytyczne punkty kontroli. Pierwszy to monitorowanie przyjęcia surowca. Osoba przyjmująca surowiec ocenia stan surowca, co wpisuje do formularza monitorowania CCP1. Drugi punkt to punkt kontroli monitorowania pasteryzacji soku. Osoba obsługująca pasteryzator odpowiedzialna jest za jego prawidłową obsługę i dokonywanie zapisów w formularzu obróbka termiczna, pasteryzacja CCP2. W każdym przypadku stwierdzenia wartości krytycznych dokonuje się regulacji procesu pasteryzacji poprzez zapewnienie odpowiedniej temperatury.
Produkcja naturalnych soków to doskonały pomysł dla dużych producentów owoców lub grup producenckich. Przykładem może być gospodarstwo sadownicze Tomasza i Moniki Bankiewiczów we wsi Komorów w powiecie przysuskim.
Gospodarstwo funkcjonuje, zakładane przez mojego dziadka Jana w okresie międzywojennym, 28 rok, przekazane mojemu ojcu Januszowi w latach 60. Następnie ja objąłem wspólnie z małżonką i na dzień dzisiejszy gospodarzymy na 36 hektarach powierzchni. Większość są to uprawy sadownicze, konkretnie produkcja jabłka deserowego. Uprawiamy szkółki jabłoni pod swoje potrzeby, mając swoje mateczniki. Jednocześnie gospodarstwo jest członkiem grupy Skowronki i zrzesza grupa 24 członków, z czego oddział Komorów 8. Budynki chłodniczo-sortownicze własności gospodarstwa są połączone z budynkami chłodniczo-sortowniczymi własność grupy Skowronki. Tworzą jedną fajną infrastrukturę, w której właśnie się znajdujemy, z możliwością przechowywania łącznie 4200 ton jabłka w kontrolowanej atmosferze.
Gospodarstwo wyposażone jest w nowoczesną sortownię pozwalającą przygotować od 4 do 6 ton jabłek na godzinę. Maszyna może sortować owoce pod względem masy, wielkości i koloru. Te, które nie spełniają wymagań jabłek konsumpcyjnych, posiadają niewielkie wady, kierowane są do produkcji soków naturalnych. W ten sposób państwo Bankiewiczowie racjonalnie gospodarują surowcem własnym i członków grupy producenckiej, wytwarzając zdrowy produkt cieszący się dużym uznaniem na rynku.
Sok rozpoczęliśmy produkcję 2 lata temu pod nazwą Smaczek z Doliny Radomki. Założyliśmy firmę pod nazwą Gospodarstwo Sadownicze Monika Bankiewicz i jest to firma zajmująca się tłoczeniem soków naturalnych mętnych. Nasze początki odnośnie złapania kierunku na ciśnięcie soku wiążą się z CDR-em Radom. Maszyna testowa zdecydowanie przekonała nas do ciśnięcia soków naturalnych mętnych, które zagospodarowują część naszej produkcji, czyli jabłko odsortowane od jabłka deserowego, w pełni wartościowe, ma super zastosowanie do soków naturalnych mętnych. Całość naszej produkcji jest w certyfikacie integrowanej produkcji, jak również Global Gapu. Absolutnie nie ciśniemy żadnych soków z jabłka niewiadomego pochodzenia. Bardzo dbamy o jakość. Osiągamy z kilograma jabłka pomiędzy 600 a 650 ml soku. Czysty sok pasteryzujemy bez dodawania żadnej witaminy C, co jest naszą zaletą, uważam. I tak wyprodukowany czysty, naturalny sok pasteryzujemy w temperaturze 86 stopni, nalewamy w opakowanie 3,5 litrów. Jednocześnie butelkujemy usługowo w buteleczki 750 i 250 ml.
Mocno myślimy o opakowaniu plastikowym pod kątem szkół. Od 2 miesięcy zaczęliśmy produkcję soku mieszanego, jabłko z marchewką. Jest to oryginalna karotka, wyprodukowana również z certyfikatem IPO. Ciśnięta jest w mieszaninie z sokiem jabłkowym w proporcji 80% soku jabłkowego, 20% soku marchwiowego. Jesteśmy zadowoleni z tej mieszaniny, ludziom smakuje, dzieciom smakuje, a to jest takim papierkiem lakmusowym odnośnie, czy robimy to dobrze, czy nie do końca. Nasze rynki zbytu są skoncentrowane głównie w rejonie naszej miejscowości, gdzie mieszkamy, pracujemy, głównie sprzedaż domowa, jak również sprzedaż sklepowa, z wyjątkiem marketów, niestety. W marketach, rozmawiając o cenie, są 3 argumenty. Cena, cena i cena. W związku z tym, jeżeli producenci chcą się do ceny dostosować, robiąc to w taki sposób, aby mieć ilość i cenę dostosować do, to bardzo proszę, ja się za to nie biorę. Nasze gospodarstwo zawsze robiło produkcję dobrze, porządnie, z tego się cieszymy, a jednocześnie dostajemy szereg wyróżnień, co o czym świadczy.
Całe gospodarstwo daje zatrudnienie wielu osobom.
Pracy jest dużo, nam jest teraz ciężko obstać to wszystko samemu, ale mamy bardzo fajną młodzież, która przede wszystkim jest młodzieżą z tego terenu. Powiat przysuski jest powiatem, który ma jedno z największych bezroboci w kraju i najniższą zarobkowość. W związku z tym młodzież naprawdę wartościowa, bardzo chętnie pracują, bardzo dobrze pracują, pracują jak gdyby we własnym warsztacie, niejednokrotnie są naszymi sąsiadami i, co zaznaczam, nie szukają pracy na zachodzie. Czyli możemy w kraju coś zrobić, pomagając tej młodzieży, przygotowywując warsztat pracy i to jest argument do tego, aby młodzież zostawała w kraju i pracowała u siebie, a jak mówię, niekoniecznie musi wyjeżdżać i szukać pracy gdzieś na obczyźnie, a ojczyzna to jest ojczyzna.